22 marca, Malwina Muzyczka, witam i zapraszam na magazyn miejski. A dziś w serwisie rozwiążą problemy, o talentach, dni otwarte. Prace nad strategią rozwiązywania problemów społecznych trwają. Przedstawili je na konferencji prasowej przedstawiciele miasta, a także Miejskiego Centrum Pomocy Rodzinie w Zamościu. W środę 20 marca odbyła się konferencja prasowa poświęcona strategii rozwiązywania problemów społecznych w Zamościu na lata 2014-2020. Metodologię opracowywania strategii oraz jej znaczenie dla mieszkańców Zamościa przedstawili Tomasz Kosowski, wiceprezydent Zamościa, oraz Edyta Adamczyk, koordynatorka prac nad dokumentem w Miejskim Centrum Pomocy Rodzinie w Zamościu.
Z mieszkańcami miasta. Na dzień dzisiejszy niewiele. Tej strategii przyjęty przez zespół taki ramowy harmonogram prac.
Strategia rozwiązywania problemów społecznych miasta Zamość jest to strategia, która jest niezbędna, abyśmy mogli aplikować nie tylko jako miasto, czy też Miejskie Centrum Pomocy Rodzinie, czy też jednostki podległe miastu do środków unijnych trzeciego okresu programowego, ale również dla trzeciego sektora, czyli wszelkich stowarzyszeń, które w mieście Zamościu funkcjonują, a mamy ich bardzo dużo. Chcemy stworzyć takie możliwości, aby te stowarzyszenia miały możliwość wsparcia finansowego z zewnątrz w ramach właśnie pieniędzy unijnych przyszłego okresu programowego. Stąd też jest inicjatywa stworzenia strategii. Trzeba też dodać na wstępie, że strategia jest taka opracowana. Jest to strategia, która obowiązywała, analizowała lata 2004-2006 i strategia, która obowiązuje jeszcze w tym roku, strategia na lata 2007-2013.
Strategia 2007-2013 została zrealizowana w ponad 90%. W opracowaniu nowej strategii biorą udział podmioty reprezentujące jednostki zajmujące się rozwiązywaniem problemów społecznych w Zamościu, w tym organizacje pozarządowe, a także Miejska Rada Działalności Pożytku Publicznego. Obecnie trwają prace związane z diagnozą aktualnych problemów społecznych miasta.
W chwili obecnej trwają prace nad diagnozą obszarów problemowych, które są istotne z punktu widzenia polityki społecznej miasta. I roboczo wygląda to tak, że każdy podmiot wskazany w założeniach przygotowuje diagnozę dotyczącą swojej sfery działania, którą przekaże nam jako grupie roboczej do przeanalizowania, przetwarzenia i stworzenia takiego dokumentu roboczego, który przedstawimy zespołowi zadaniowemu do akceptacji. Zespół zadaniowy będzie odnosił się do naszych dokumentów roboczych, wnosił poprawki, uzupełnienia i końcowe dokumenty, które zespół już przyjmie, będą umieszczane na naszej stronie internetowej. Stworzyliśmy już na naszej stronie internetowej taką zakładkę Prace nad strategią, gdzie już można zobaczyć, co do tej pory zostało zrobione. W ostatnim kwartale.
Tam też można składać propozycje programowe do strategii www.mcpr.zamosc.pl w zakładce Prace nad strategią. Trzeci Festiwal Talentów Młodzieży odbył się w Klubie Garnizonowym w Zamościu.
21 marca w klubie garnizonowym odbył się już trzeci Festiwal Talentów Młodzieży. Festiwal został zorganizowany przez dyrektorów, nauczycieli szkół ponadgimnazjalnych oraz burs i internatów z Zamościa. Festiwal miał charakter przeglądu, w którym możliwe było przedstawienie wszelkich form wyrazu artystycznego. Uczniowie prezentowali różne dziedziny sztuki, piosenki, recytacje, teatr czy taniec.
Na scenie mogą być prezentowane różne formy artystyczne. To jest zapewne fajne w odbiorze, ale trudniejsze może do oceny. Ale mamy bardzo profesjonalne jury. W jury zasiadają pan Witold Paszt, pan dyrektor Jerzy Tyburski oraz aktor i instruktor teatralny pan Miłosz Ferenc.
Z prezentowanych talentów wyłoniono zwycięzców. Pierwsze miejsce zajęła Dominika Ziomek z Liceum Plastycznego za recytację poezji własnej i płaskorzeźby. Drugie miejsce przypadło Wiktorowi Robaczyńskiemu z bursy nr 1 za taniec robota. Natomiast trzecie miejsce zajęły ex aequo Dominika Ogorzałek oraz Kamila Stechnij. Komisja przyznała dwa wyróżnienia sceniczne, jedno dla Darii Ciesielczuk z drugiego Liceum Ogólnokształcącego, a drugie dla Kingi Budzaj z trzeciego Liceum Ogólnokształcącego w Zamościu. Patronat honorowy nad festiwalem objął prezydent Zamościa Marcin Zamoyski. 21 marca, w pierwszy dzień wiosny, zamojskie szkoły zorganizowały dni otwarte. Pierwszy dzień kalendarzowej wiosny przypada 21 marca. Uczniowie traktują tę datę jako Dzień Wagarowicza. Zamojskie szkoły wyszły temu na przekór, organizując dni otwarte. W Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego zorganizowano z tej okazji m.in. pokazy Bractwa Rycerskiego, kurs tańca ludowego, konkurs plastyczny oraz studio fotograficzne, gdzie można było sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie.
Prezentację poszczególnych pracowni, no bo kształcimy głównie w kierunku zawodowym, jako że nauka u nas może odbywać się w szkołach policealnych na wielu kierunkach, ale również taką nowością są kwalifikacyjne kursy zawodowe, które są w zasadzie przeznaczone dla wszystkich, i dla absolwentów gimnazjum, i liceum, i w zasadzie każdy, kto chciałby zmienić swoje wykształcenie, które ma do tej pory, może do nas przyjść i podjąć naukę właśnie na tych kursach kwalifikacyjnych, uzyskując poszczególne certyfikaty. No ale oczywiście również oferujemy naukę w liceach ogólnokształcących, zarówno w formie stacjonarnej, jak i w formie zaocznej, czyli sobota i niedziela zajęcia się odbywają.
W Centrum Szkół Mundurowych na wszystkich czekały pokazy sztuk walk, tor przeszkód, szkolna strzelnica oraz kawiarenka. Poza tym chętni mogli obejrzeć od kuchni sprzęt strażaków, wojskowych oraz poznać sekrety służby celników.
Mamy prelekcje, bardzo ciekawe prelekcje gości pana kapitana Mirosława Biernackiego o misji w Afganistanie, przedstawicieli Izby Celnej, którzy będą opowiadać o swojej pracy, o tym, jak wygląda właśnie praca w Izbie Celnej. Dodatkowo jeszcze dla gimnazjalistów przygotowane są Różnego rodzaju atrakcje typu quizy przedmiotowe, konkursy, otwarta jest strzelnica.
Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 3 imienia Armii Krajowej w Zamościu połączył Dzień Otwarty z targami uczelni wyższych.
Zaprosiliśmy 20 uczelni, z czego z oferty skorzystało 10, informując nas, że po prostu sami w tym czasie organizują dni otwarte i nie mogą przyjechać. Przede wszystkim uczelnie prezentują swoją ofertę edukacyjną, chcą pokazać, czym chcą, po prostu pokazać to, w jakich zawodach kształcą, jakie kierunki. Ułatwiając młodzieży z Zamościa, organizujemy takie targi po to, aby nie musieli wyjeżdżać, ponosić kosztów. Mają możliwość na miejscu u nas w szkole w kwietniu zazwyczaj zapoznać się z tą ofertą.
Odwiedzający szkołę gimnazjaliści mogli zapoznać się z popularnym elektrykiem. Natomiast aktualni uczniowie tej szkoły mogli przyjrzeć się bliżej ofercie uczelni wyższych. Na targach wystawiała się m.in. Wyższa Szkoła Zarządzania i Administracji w Zamościu, prezentując swoje osiągnięcia.
Tutaj prezentujemy urządzenie, które się nazywa iTracker. To jest urządzenie, które służy do śledzenia ruchu gałek ocznych. Wykorzystywane jest do badania, jak użytkownik patrzy na ekran monitora. Ponieważ bardzo często w tej chwili aplikacje mają interfejs graficzny, czy to są zwykłe aplikacje, czy strony internetowe. I ważne jest, aby sprawdzić, czy użytkownik poprawnie odbiera tą informację, która jest przekazywana na przykład poprzez stronę. Czy na które obszary na przykład zwraca uwagę, jak długo zatrzymuje wzrok na pewnych obszarach.
Swoją ofertę prezentowały także Wyższa Szkoła Humanistyczno-Ekonomiczna w Zamościu, Studium Medyczne, Wyższa Szkoła Ekonomii i Innowacji w Lublinie oraz Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Zamościu. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Życzę udanego weekendu. Do zobaczenia.